Czytanie z księgi proroka Izajasza. Z kim moglibyście mnie porównać, tak żeby mi dorównał? Mówi Święty. Podnieście oczy w górę i patrzcie. Kto stworzył te gwiazdy? Ten, który w szykach prowadzi ich wojsko. Wszystkie je woła po imieniu. Spod takiej potęgi i olbrzymiej siły nikt się nie wymknie. Czemu mówisz, Jakubie, i ty, Izraelu, powtarzasz: zakryta jest moja droga przed Panem i prawo moje przez Boga pominięte? Czy nie wiesz tego? Czy nie słyszałeś? Pan to Bóg wieczny, Stwórca krańców ziemi. On się nie męczy ani nie nuży. Jego mądrość jest niezgłębiona. On daje siłę zmęczonemu i pomnaża moc bezsilnego. Chłopcy się męczą i nużą, chwiejąc się, słabnąc. Młodzieńcy, lecz ci, co zaufali Panu, odzyskują siły, otrzymują skrzydła jak orły. Biegną bez zmęczenia, bez znużenia idą.